Pierwsza próba na Exxtacy. Nie o to postanawiam tym razem. Trzymajcie kciuki.
Zajebiście. Pozdrawiam wszystkich lotów, nielotów. Generalnie zajebista lotnia. Ale super. No, udało się w końcu po kolejnym, nie wiem, 3 tygodniach cmokania, oglądania, przygotowywania się polatałem. Godzina w powietrzu. Dosyć mocno wiało i to powietrze było strasznie poszatkowane. W ogóle zimno się już robi, także wiatr w tej chwili trochę siada, ale jest niestety porwisty i to też było czuć u góry. Także dzisiaj było silnikowe latanie, ale musiałem przetestować ten sprzęt. Udało się i wystartować, i wylądować faktycznie na zaciągniętych klapach, to ona jak winda do dołu, szczególnie jak jest wiatr i to taki dosyć porządny jak dzisiaj. Ale na funky dzisiaj to bym leciał do tyłu, <laughs> a ona zapieprzała do przodu, także w końcu, w końcu, w końcu. W 20 minut obleciałem całą okolicę, jak latam przez cały lot na silniku na funky, także jest różnica w prędkości. No, doskonałości zresztą również. Ach, należy się piwo dzisiaj. Na razie.